Witam wszystkie wodniki i zapraszam na prognozę na miesiąc październik, gdzie będziesz tworzył nowe cele życiowe. Miesiąc się dzieli na dwie części. W pierwszej części planety znajdują się w znaku wagi, która będzie w pozytywnym aspekcie przede wszystkim sprzyjać w trygonie we wszystkich przedsięwzięciach. Następnie planety przechodzą do znaku Skorpiona. Pierwszy tydzień i ostatni tydzień ma dosyć trudne aspekty, jeżeli chodzi o e, świat, czy też e, sytuację i energię w świecie. Najlepsze dni do organizowania, do planowania, do podejmowania ważnych przedsięwzięć e, to przede wszystkim od piętnastego, od piętnastego do dwudziestego trzeciego. Tutaj warto sobie coś zaplanować. Mars znajduje się do trzeciego dziesiątego w znaku Panny i do trzeciego października. Tutaj jest tak, jak gdybyś załatwiał i zadbał przede wszystkim o dopływ pieniędzy. Tutaj jest, że masz uporządkować, jeżeli chodzi o sytuacje finansowe, o sytuacje finansowe związane z partnerami. Tutaj możesz, nie wiem, mo-, może będziesz załatwiał, czy też chodzi o jakieś kredyty, czy jakieś zobowiązania, czy też stworze-, stworzenia jakichś zabezpieczeń, czy też o napływ pieniędzy z zewnątrz. Następnie od czwartego października Mars przechodzi do znaku wagi i będzie ustawiał się w trygonie. I ten trygon pozostanie przez cały miesiąc. Razem z Marsem w trygonie, który jest, e, dla Ciebie w dziewiątym domu, jest dużo siły przez cztery tygodnie, jest ekspresja, jest determinacja, jest zdecydowanie, jest power do wykonania wszystkich zadań, to jest tworzenie nowych celów życiowych, to są wyjazdy za granicę, to jest nauka, to studia, to jest rozwój spirytualny. Może tutaj będziesz pisał, może będziesz się rozwijał, może zorganizujesz jakąś wycieczkę za granicę, w dalekie podróże, czy też wyjedziesz gdzieś, może zaplanujesz sobie święta. To są romansy, to jest poznawanie przede wszystkim osób, e, z, da-, z dalekiej odległości, ale przede wszystkim rozwój Twoich horyzontów. Słońce znajduje się także tutaj koło Marsa do dwudziestego drugiego października i już masz dwa trygony, które naprawdę gwarantują Ci, że przez pierwsze trzy tygodnie możesz wszystko osiągnąć. Wszystko, co tutaj zacy-, zadecydujesz, wszystko, co tutaj postanowisz, jaki cel sobie tutaj postawisz, wodnik na pewno osiągnie.
Jednocześnie trzynastego października odbywa się bardzo ważna pełnia w znaku barana, dla Ciebie w pozytywnym sekstylu. Pełnie w znaku barana mają charakter agresywny, intensywny i jest action, jest, że coś się dzieje i ta pełnia ma dosyć takie skomplikowane aspekty, czyli jest przede wszystkim Słońce w kwadracie do Plutona, Wenus w opozycji do Urana, czyli nagłe nieoczekiwane sytuacje, nagłe nieoczekiwane zmiany, nagle, że można kogoś poznać, że można z czegoś zrezygnować, że można w jakiś związek wejść. Dodatkowo Słońce w kwadracie do Plutona to jest sprawdzanie autorytetów, to jest sprawdzanie tematów przede wszystkim odpowiedzialności i Słońce stoi w pozytywnym aspekcie do Jowisza, a Merkury do Saturna. Ta pełnia u Ciebie odbywa się w trzecim domu i w tym trzecim domu chodzi przede wszystkim o komunikację, o rozmowy, o kursy, o nauczanie, o przekazywanie wiedzy, o komunikowanie. Tu będą jakieś propozycje, tu będą jakieś propozycje, gdzie trzeba będzie się szybko zdecydować i ja bym w to weszła, no bo to jest pozytywny aspekt, także te planety w znaku wagi, czyli kooperacja, współpraca, dyplomacja, nauczanie, to mogą być inne szkoły, to może być przekazywanie wiedzy, to może pis- być pisanie czegoś, publicystyka, książki, nauczanie, kursy, organizowanie, organizowanie warsztatów, czy też jakiś pomysł, jakaś idea i to bym tutaj w to weszła, tak? Ponieważ wygląda naprawdę bardzo dobrze. Wenus y, przechodzi ósmego października do znaku Skorpiona, a jeszcze wcześniej Merkury y, trzeciego, trzeciego października i Słońce dwudziestego trzeciego do znaku Skorpiona. Znak Skorpiona jest dla Ciebie w kwadracie i dotyczy przede wszystkim drogi powołania, czyli nie chodzi tutaj o to, o normalną pracę, czy zarabiam na kartofle, na czynsz, na światło, na y, prąd, y, czy na normalne jakieś rzeczy, rachunki i tak dalej, bla, bla, bla. Ale chodzi, czy jesteś wodnik, czy wodnik jest na drodze powołania. Czy praca, którą wykonujesz, jest związana z Twoją pasją? Czy to, co robisz, kochasz? Czy czujesz się dobrze w swojej pracy? Jaka jest Twoja reputacja? Jaki jest Twój imidż? Jak jesteś odbierany przez innych? Z trzema planetami, Wenus, Słońcem i Merkurem w znaku Skorpiona, to jest wszystko albo nic, to jest białe albo czarne, to jest, że trzeba będzie tutaj podejmować decyzję, ale jednocześnie może być tak, że albo y, będą jakieś propozycje innych projektów, albo przemyślisz sobie, czy jestem na drodze powołania, czy mam tutaj obok coś, y, że tak powiem, zamyślać, czy też projektować, czy też planować. Tu mogą być jakieś propozycje, czy też inne propozycje, inne współprace, inne kooperacje. Jeżeli ktoś na przykład ma własną działalność, czy też mogą być, może tak być, że ty sam zaczniesz inicjować i sam wysyłać, załóżmy, czy C V-ki, czy będziesz zbierać informacji o możliwości jakiejś zmiany. Jednocześnie tu jest nów Księżyca. Nów Księżyca odbywa się dwudziestego ósmego października. Następnie po nowiu Merkury wyrusza w bieg wsteczny, czyli tematy, które, sygnały, które będą się pojawiały od trzeciego października do trzydziestego pierwszego, tak? Czyli możesz sobie zapisywać, załóżmy w kalendarzu, tutaj przyszła taka propozycja, to to, z tego zrezygnowałam, to mi się nie podoba. Będziesz jeszcze raz podejmował, jeszcze raz przemyślał. Będą też jakieś tematy omawiane, na przykład jeżeli oddajesz jakąś pracę, czy robisz jakąś pracę, może tak być, że po trzydziestym, kiedy Merkury jest w retrogradacji, jeszcze raz będziemy, będziesz do tego wracał, jeszcze raz będziesz tutaj sprawdzał, jeszcze raz będziesz decydował, ponieważ ten Merkury zostaje w kwadracie, tak? A w retrogradacji jest sprawdzenie, czy to rzeczywiście jest moje, czy ja to lubię, czy ja to chcę, czy, czy się na to zdecyduję, czy wolę, czy będę tutaj wybierał, wybierała coś, coś innego. Jowisz stoi po Twojej stronie. Jowisz stoi w pozytywnym sekstylu do y, drugiego grudnia i razem z tym Jowiszem w pozytywnym sekstylu masz pomoc ze strony przyjaciół. Masz tutaj się organizować i przebywać w grupach. Tutaj jest świetna współpraca i kooperacja właśnie z grupami, właśnie z przyjaciółmi. Tu jest poznawanie nowych przyjaciół, tu jest w gronie przyjaciół poznawanie ludzi, którzy Cię fascynują. Tu są protektorzy. Tutaj jest, że jeżeli chodzi o pracę w grupie, o y, kooperację w grupie, o współpracę, mo, otrzymujesz także protekcję, otrzymujesz pomoc. Tutaj rozwijasz się kreatywnie i tutaj y, masz doświadczyć szczęścia i spełnienia, ponieważ ten Jowisz jest w biegu y, prostym. Pluton wyrusza trzeciego października w bieg prosty. Saturn w tym miesiącu, we wrześniu, osiemnastego września. Z Plutonem, który wyrusza trzeciego października w bieg prosty i Saturnem w biegu prostym, rozpoczyna się czas transformacji, czas radykalnych przemian do dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Następnie Saturn będzie przechodził w roku dwa tysiące dwudziestym do Twojego znaku, gdzie będzie się w grudniu, on wchodzi do Twojego znaku, wraca do Koziorożca i znowu do Twojego znaku. To będę omawiać w roku dwa tysiące dwudziestym, ale już dzisiaj. Połączenie Saturna w Twoim znaku w grudniu dwa tysiące dwudziestego i Jowisza w Twoim znaku oznacza rozpoczęcie ery Wodnika, rozpoczęcie nowej ery, nowej fazy, która nie będzie w niczym podobna do tej, w której dzisiaj żyjemy. Jednocześnie połączenie tego Saturna i Plutona w styczniu dwa tysiące dwudziestego w znaku Koziorożca dla Ciebie, za Tobą jest tak jak gdyby ten Saturn i Pluton, radykalna transformacja wewnętrzna. Zakończenie, pożegnanie się ze starymi tematami. Przepracowanie tematów przeszłości. Zamknięcie na amen czegoś, co nie jest potrzebne. Coś, co jest uciążliwe z przeszłości. Pluton. Coś, co jest destruktywne. Coś, co było przez lata, przez długie lata ciężarem, ciężarem serca, ciężarem duszy, co nie mogłeś do tej pory zostawić. To mogą być jakieś myśli, to mogą być jakieś wspomnienia, to może być przeszłość. To mogą być tematy mamy lub tematy ojca, które będziesz w styczniu zamykał. Lub też związane z dalszą rodziną, z rodziną, z familią. Nieprzepracowane traumy. To będzie zamknięte w styczniu dwa tysiące dwudziestego i jednocześnie, yy, gdy Saturn w styczniu stwierdzi, ok, to zamknąłeś wszystko i ty otworzysz się na, na to nowe, jest ta transformacja dokonana. Jeżeli coś jeszcze jest niedokończone, nieoczyszczone, jest jeszcze, że coś jeszcze w tobie, w twoim wnętrzu, w twojej głowie, tak? Bo to jest za tobą, w twojej podświadomości jest jeszcze coś, co musisz oczyścić, czym, od czego musisz się, co musisz pożegnać, gdzie musisz coś, y, gdzie coś ma odpłynąć od ciebie, tak? Bo to jest dwunasty dom, do, dom ryb, gdzie, gdzie masz coś pożegnać. Jeżeli to do stycznia nie zrobisz, masz jeszcze czas do końca roku dwa tysiące dwudziestego, ale ten temat będzie zamknięty. No amen. Tu Pluton powróci za dwieście pięćdziesiąt lat, to już nas nie będzie. To będzie zakończone. Następnie z przejściem Saturna do twojego znaku rozpoczynasz zupełnie inną, nową fazę życia, gdzie będziesz od podstaw budował coś na następne trzydzieści lat, ale to będzie, będę opowiadać w roku dwa tysiące dwudziestym. Tymczasem zapraszam na robienie sobie horoskopów rocznych na rok dwa tysiące dwudziesty i to będzie ba-, bardzo ważne przede wszystkim dla Ciebie, bo w Twoim znaku też dochodzi do bardzo ważnych połączeń.
Neptun jest przed Tobą, jeszcze krótko to, Neptun jest przed Tobą, Neptun jest w drugim domu. W drugim domu chodzi o y, przede wszystkim stworzenie zabezpieczeń, y, zarabianie pieniędzmi, stworzenie zarabiania pieniędzy, czy też metod zarabiania pieniędzy Twoimi pasjami, tym, co lubisz, z tym, co się całkowicie identyfikujesz, to jest woda, to jest Neptun. Jednocześnie masz jasno określić podejście do siebie. Jak siebie widzisz, czy jesteś wartościowy, jak siebie postrzegać. To nie ma być jakiś obraz zamglony, tak? Czyli wodnik ma siebie widzieć jako odrębną istotę, jako osobę pewną siebie, jako osobę kreatywną. I czy siebie cenisz, czy czujesz się, czy czujesz się wartościowy i czy możesz swoimi talentami, y, zarabiać pieniądze i pracować dla siebie i tworzysz, tworzyć przyszłościowe zabezpieczenia. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do porad. Zapraszam na warsztaty do Warszawy dziewiątego i dziesiątego listopada. Zapraszam do robienia horoskopów solarnych, horoskopów rocznych na rok dwa tysiące dwudziesty. Wszystkie informacje są pod wideo. Dziękuję za lajkowanie, za komentowanie, za subskrypcję mojego YouTube kanału. Dzisiaj życzę wszystkim wodnikom wspaniałego października. Wszystkiego dobrego.